Witajcie, oto kolejna część Zagrajmy w Diablo dwa. Eee, a ja się w ogóle zastanawiam, czemu ten Akadwach tak wzdycha i tak jęczy.
Jestem przeciążony.
Myślałem, że to za sprawą Kayli, która się tam niebezpiecznie kręciła w okolicach jego krocza. Ale niestety, pożegnałem się z wami w poprzednim odcinku, stojąc w ogniu. I stąd te jęki i krzyki Akadwacha, któremu się powoli paliło ciało, cało, ciało, zaczynając od nóg. Dobra, kolejna część. Jesteśmy w prastarych tunelach, w których znaleźliśmy już złotą skrzyneczkę, w której jak zwykle nie było nic, ale postanowiłem, że poeksploruję sobie jak zwykle jeszcze wszystkie te tunele, dlatego że udało nam się w poprzednim odcinku znaleźć e, unikatowy przedmiot, znaczy zielony przedmiot, który noszę na sobie. Zaraz wam pokażę, co to jest, tylko się uporam z tymi dziadami. Tutaj odporność na zimno. No właśnie, odporność na zimno. E, przedmiot, który sobie znaleźliśmy, to jest pas Arktyki, pas, który ma obronę zdecydowanie większą niż, niż ten poprzedni pas, który nosiłem na sobie, a ponadto dodaje nam do plus czterdzieści procent do odporności na, życie, na zimno, czyli bardzo, bardzo dużo. Dobra, będziemy go sobie nosić. Jakoś te teraz te odporności nam się troszkę zrównoważyły. No, odporność na, na zimno z racji tej, że wleźliśmy w kapliczkę, mamy na full, ale tak normalnie mamy w granicach pięćdziesiąt procent, czyli całkiem nieźle. Odporność na ogień pięćdziesiąt procent, czyli też super. No kulejemy tutaj jeszcze z odpornościami na błyskawice, one nam będą potrzebne, ale mam nadzieję, że znajdziemy jakiś fajny przedmiot. Teraz przyuważę sobie jakiś pierścień lub coś w tym stylu, co by na tą odporność znacznie podniosło. No i odporność na trucizny. Też ważna rzecz, ale mam nadzieję, że z czasem coś fajnego znajdziemy i ta odporność nam systematycznie będzie wzrastać. Przynajmniej taką mam nadzieję. Z drogi, dziady. Czemu się tak macham znowu? Czy oni są tacy zręczni? Aha, bo oni mogą parować czterema łapkami. Stąd takie machania Akadwacha. Claymore dobrej jakości. Nie chcę Claymora dobrej jakości. Zajechać, dziady. Twoja skóra twardnieje. Mam nadzieję, że <laughs> nie w tych miejscach, o których właśnie sobie pomyślałem. Eee, dobra. Idziemy sobie jeszcze tutaj teraz w takim razie. Chodź, Kayla. Pójdziemy sobie tu. Idziesz? Jezu, ile ta Kayla ze mną już przeszła w tym Diablo dwa. To się w głowie nie mieści. Dzień dobry. Zdychać. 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 O, łuk wypadł. Długi, bitewny łuk Kayla.
Jestem przeciążony.
Którego nie mogę wziąć, niestety, przykro mi. A, wypijemy te eliksiry. Z tymi eliksirami to możemy sobie szastać jak... Trzy miejsca na klejnot. Do widzenia. Beznadziejne. Nie chcę go. Pułapka. Właśnie jakiś unikatowy łuk. O, to jest to, co by się Kayli na pewno przydało. Jeszcze go byłaby zadowolona i uśmiechnięta. Co ty tam ładujesz, jak tam nic nie ma? Skąd ten dziad się tu wziął?
Pieniążki sobie weźmiemy. Jak tam w ogóle stan pieniążków wygląda? siedem tysięcy. Ale lipa. A najgorsze jest to, że nie mam nic w zasadzie, co mógłbym sprzedać, co mi ten stan powiększyło na razie. Żadnej fajnej zbroi, czy generalnie czegoś, co mogłoby trochę kosztować, nie znalazłem. Dobra, ale jeszcze, jeszcze znajdę nie jedno zapewne. Czaszka ze skazą. Czaszkę weźmiemy, bo ją sprzedamy. Zdejać. Ale oni są, ale oni są słabi. Psychicznie. Zdejać. Proszę bardzo, jak się przebijemy. Dobra, to tam Kayla dokończę. Ja sobie tu pozbieram wszystkie te przedmioty, które nam zosta-, zostawili panowie. Zwój miejskiego portalu. Wezmę jeden, bo chyba zużyłem. Dobra. O, szmaragd ze skazą. Zjechaj, dziadu. Zbroja płytowa mocno umagiczniona. No właśnie, wywołałem ją do tablicy i oto się pojawiła. Spodziewałem się, że będzie byle jaka. No ale tak czy siak ją weźmiemy, ponieważ ją sprzedamy. Trochę kasy za nią będzie. Zdychać, bo się nie mogę skoncentrować tutaj na tym, co robię. Okej. Co my tutaj mamy? Mamy szmaragd, który sobie wsadzimy tam. Weźmiemy tą zbroję płytową. sto siedemnaście, zidentyfikujemy ją. dwieście. Uhuhuhu. Kayla, mam coś dla ciebie. Nie wiem, czy to będziesz potrafiła nosić. Czas działania trucizny zmniejszono o siedemdziesiąt pięć procent. Super sprawa. Atakujący obra- otrzymuje obrażenia trzy. Jeszcze lepiej. Na pewno jest gorsza od mojej, więc mi się specjalnie nie nada, ale Kayla może będzie zadowolona z niego. Podskoczy jej trochę obrona pod warunkiem, że będzie to potrafiła nosić. Potrafi i ta obrona faktycznie jej wzrosła. Siła jej trochę spadła, ale do tego stopnia, że większa krzywda jej się specjalnie nie stanie. To będzie, że ona strzela z łuku, to ona tej siły nie potrzebuje. Dobra. Co my tu mamy dalej? Tutaj już sobie przeszliśmy, jeśli dobrze widzę, więc idziemy tu teraz. Chodź, Kejluchna. Pokaż, jak wyglądasz w tej swojej zbroi. Pieniążki, pieniążki bierzemy, oczywiście. Zdychać, dziady. Zdychać i zostawiać dużo pieniędzy. Runiczne berło. O, to będzie przedmiot chyba drugopoziomowy. Jak to sprawdzić? Jak ja to nie wiem. No i co, zmieści mi się to berło tutaj? Zobaczmy. Zmieści mi się. trzynaście dwadzieścia cztery. Weźmiemy to. A co? Udamy się pod koniec tego odcinka do Loot Golem. Spróbujemy to wszystko posprzedawać i zobaczymy, ile takie runiczne berło może kosztować. Dobra, idziemy dalej. O, nigdzie już nie idziemy, ponieważ sobie przeszliśmy całą tą lokację, więc wychodzimy z powrotem. Jak tam z eliksirami sytuacja wygląda? Jednego mi brakuje. Dobra. Wychodzimy z powrotem do zaginionego miasta. No, wskakuj w te.
Eee, Okej, jesteśmy tutaj, więc pójdziemy sobie tutaj teraz. Dzień dobry panom. Siewcy zarazy. Dostali serię. Szybką serię. Zjechać. Aha, to są te dziady, co rzucać potrafią. Kayla, uważaj tam. Cholera, moja biedna Kayla. Zdychaj. Zbroja łuskowa unikatowa. Uff, muszę nabrać powietrza w płuca. Powolnie je wypuścić. I zbroję sobie wziąć. Kurde, ona jest, będzie, będzie byle jaka. Mam takie przeczucie, że to będzie po prostu zwykły szajs. Dobra, to sobie jeszcze weźmiemy. Dajcie mi panowie sobie zobaczyć na to, bo się jestem podekscytowany, ale tak już średnio, bo widzę, że to będzie jedna wielka dziadostwo z kupą, ze znaczącą przewagą kupy. Dobra, identyfikacja. I sto czternaście. Zbroja sokoła, sto, czyli lipa tak naprawdę. Szybsze bieganie, chodzenie o dziesięć procent. Fajna sprawa. Plus piętnaście do maksymalnej odporności na zimno. Super sprawa. Odporność na zimno plus piętnaście. Nie można zamrozić. Nie można zamrozić. Kto tam tak zamraża i nas irytuje? Kurczę, to jest fajne. Nie wiem, czy ten... Hmm. Czy oni tam zamrażają? Czy oni tam... To spowolnienie to jest zamrażanie? Bo jeśli tak, to fajna sprawa. Na przykład na takiego Duriela. To największa bolączka to są właśnie te jego... Kurczę, ale mi tu fajne przedmioty wypadają. Dobra, ja się udam szybko do miasta. Yy, bo to drogie przedmioty mi wypadają. Warto by było to wszystko jakoś schować. Cześć Dekart, nie idę do ciebie na razie. Witaj, witaj. Yy, napraw mi przedmioty, bo nie wiem, czy jest dobrze z nimi. I teraz tak, to sobie weź, bo to jest szajs. To sobie weź, bo to jest szajs. Yy, to też sobie weź, bo to jest szajs. Nawet specjalnie dużo nie kosztuje. A to mm, nie można zamrozić. To mnie właśnie intryguje. To, że nie można zamrozić, ale... Hmm, hmm, hmm. sto czternaście. Tutaj nie znajdę lepszej zbroi, bo są same takie dziadostwa. Byle co. E, dobra, ja to spróbuję jakoś wepchać do swojej skrzyneczki, chociaż wiem, że to będzie bardzo, bardzo ciężkie. No właśnie. E, co tu zrobić, żeby to zmieścić? Coś by pasowało w końcu wywalić. Noga mi się przyda. Ten hełm wywalimy. Ten hełm wywalimy. To wsadzimy tu, to wsadzimy tu, a to zostawimy sobie tutaj. Jestem, chcę sprawdzić po prostu, na czym polega to niezamrażanie. A to może być ważne, że pomimo tego, że zbroja jest tak naprawdę beznadziejna i do niczego, to jednak ta, to niezamrażanie jest fajne i może się przydać, naprawdę może się przydać. Dobra, hełm sprzedajemy, jeszcze raz sobie naprawimy wszystko i zdeponujemy sobie pieniążki do skrzyneczki i mamy ich tam już dwieście czterdzieści jeden tysięcy, bieda z nędzą. Dobra. No dobra, to wskakujemy z powrotem jeszcze w takim razie. Eliksiry jak są? Są.
Do zaginionego miasta i weźmiemy sobie tą zbroję płytową z racji na jej cenę. Dobra, jakoś się odkujemy z tą kasą. I topaz, uszkodzony przedmiot, chcę go zobaczyć. sto trzydzieści dziewięć. Troszkę gorzej z wytrzymałością, ale jak go sprzedamy, to swoje będzie kosztowało. To jest zbroja drugo, drugopoziomowa, jak się nie mylę. Aha, Kaylee, kurczę, zapomniałem wskrzesić biednej. Dobra, niech sobie odpocznie w tym Loot Golem. Dychaj, dziadu. Też zdychaj, ty też dychaj, ty też dychaj. A ty to już obowiązkowo. Oż cholera, on ma odporność na... On ma odporność. Dobra, musimy go jakoś sposobem załatwić. Berłem, może się uda. Dzień dobry panu. Dobra, berłem już szybciej, ale potrzebujemy Kaylee, bo tu widzę, że nie ma żartów. Poczekaj, chłopczy, chłopczyku, zaraz do ciebie przyjdę z powrotem. E, czy ja muszę iść kupić eliksiry? A, pójdę, zrobimy przyjemność Lysanderowi. Cześć, stary.
Witaj w mym sklepie.
A witaj, witaj. Poproszę parę eliksirków, bo sytuacja jest dramatyczna. E, ujdziemy sobie od razu szybko do Fary.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. I sprzedamy dziesięć tysięcy. jedenaście tysięcy. Dobra, nie jest źle. No już mam dwadzieścia pięć tysięcy, jeszcze dobrze tam nie poszedłem. Ale to dwadzieścia pięć tysięcy to poświęcimy na wskrzeszenie naszej kochanej Kaylee, która sobie gdzieś tutaj pewnie randkuje z panem Grace'em. Grace, gdzie moja Kaylee? osiemnaście tysięcy? Ja cię kręcę, co panią idę, to jest droższa. Ona, jest, ona, ona, ona się rozwija jak dobry piłkarz. Tak jak piłkarz za każdą strzeloną bramkę na ważnej imprezie drożeje o parę milionów euro, tak Kayla, zabijając kolejnego potwora, już najlepiej bossa, drożeje o parę tysięcy. Dobra, Kayla, chodź idziemy, bo tam mamy sprawę do załatwienia. Jest pewien gościu, który mnie bardzo irytuje, a którego ty możesz... No właśnie, no właśnie, dziewczynko. Dobra, padł dziad. No i właśnie, pojawił się przeciwnik z odpornością na, jeśli się nie mylę, zimno, bo co tu, jakie, czego ja mam największe obrażenia? <laughs> Oczy od błyskawic i już był problem, żeby go z mojej broni załatwić. No ale nie taki wielki problem, bo o, wielki oblężniczy łuk. Kayla, być może, być może jest coś, co ci się spodoba, a być może nie. jedenaście czterdzieści siedem. No fajne ma obrażenia, ale na pewno będzie gorsze od twojego, ponieważ twój tam wymiata dzięki tym wszystkim przedmiotom, które są do niego dołożone. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Ja was zapraszam na kolejną gęś, k-, g-, kolejną gęś. Ja was zapraszam na kolejną gęś. Mam nadzieję, mam nadzieję, że będzie smaczna. Ja zapraszam na kolejną część Zagrajmy w Diablo, a Kadłach i Kej ułożą się tutaj pod drzewkiem. <coughs> Wybaczcie, to był kich. Cześć, trzymajcie.